Bo tutaj gdzieś w okolicy też pan Henryk został ranny poważnie. Panie Henryku, jak to, jak to było z tym strzałem w pana stronę?
No tutaj był, jak mówiłem, było puste pole i akurat tutaj nadjeżdżały czołgi. Tutaj były domy mieszkalne, a i obok były garaże, właśnie takie warsztaty Fiata. Fiata, dalej były winiarnie, ten e, magazyn win, Fukiera. I tutaj były nasze stanowiska, Jan Boży już padł. Cały to było zajęte przez Niemców. No i od tej strony najeżdżały czołgi. I jak się zbliżały, ja chciałem, wziąłem, miałem ten Fiata, to znaczy broń przeciwczołgową. I czekałem, aż czołg się zbliży, żeby można było do niego strzelić. I tak w takim było dziura, że tak powiem, w murze. Na tym murze się tam przyczaiłem z tym Fiatem. Pocisk naładowany i czekam, czekam, żeby on bliżej przyjechał. I w pewnym momencie czołg staje i strzelił, i dał ognia z działa. Nie wiem, czy mnie zauważył, czy może tak na samego od czasu do czasu oni ostrzeliwali przed tym. W każdym razie pocisk mnie nie trafił bezpośrednio, tylko trafił, że tak powiem, w sobie prostopadły mur. Rozbił się, ale odłamki, te wszystkie cegły, odłamki poszły na mnie. Także zostałem ranny i w rękę prawą, i prawa noga cała, bo, cały, bo byłem tak skulony nad tym Fiatem, także zostałem zmieciony w ogóle z miejsca. Mnie tak rzuciło, w ogóle odrzuciło mnie, no kilka metrów dalej mnie odrzucił ten, ten sam ten pęd pocisku. No i w ten sposób tutaj zostałem ranny, zostałem już wyłączony. Zresztą z niedługich walk, bo właściwie następnego dnia już było Stare Miasto, już koniec był.
Panie Henryku, ta ręka, z którą my się z panem witamy, ona była tutaj jakby cała,
Tak, tak, sztywne jeszcze w
a nastawiał ją panu legendarny też lekarz Zośki.
A, bo miałem tutaj poprzesuwane kostki.
No i nasz lekarz batalionowy, Brom, kiedyś mi wziął tą rękę na, na, żyw, na żywo, bez znieczulenia nastawił. Boże drogi, co to był za ból, jak mnie te kostki przesuwał. To ja po ścianach bym przechodził, po pionowych ścianach. No ale dzięki niemu mam tylko dwa palce sztywne, a te kostki są na swoim miejscu. No z nogą trochę gorzej było, ale no też jako tako, tak.
Rowerem pan jeździł.
Rowerem tak.
Dobra, idziemy na y, ulicę Zakroczymską, tam gdzie kwaterowali żołnierze y, Zośki, gdzie jest wytwórnia papierów wartościowych, o którą były ciężkie boje.